Dzień dobry, zapraszam na program Ciekawostki. Dzisiejszy tytuł: Czy dusza waży 21 gramów? Badania, które miały to udowodnić. Od wieków ludzie zadają sobie pytanie, czy dusza istnieje naprawdę? I jeśli tak, czy można ją zmierzyć, zobaczyć, a może nawet zważyć? W 1907 roku amerykański lekarz Duncan MacDougall postanowił to sprawdzić. W jego eksperymencie śmierć stała się momentem naukowej obserwacji. Chwila, w której miał nadzieję uchwycić to, co niewidzialne. Wynik zaskoczył wszystkich. Organizm człowieka w momencie śmierci tracił około 21 gramów. Czy to możliwe, że właśnie tyle waży dusza? MacDougall przeprowadził swoje badania w szpitalu w stanie Massachusetts, wybierając 6 pacjentów, których ciała w momencie śmierci umieścił na precyzyjnych wagach. Chciał sprawdzić, czy w chwili, gdy życie opuszcza ciało, zachodzi nagła utrata masy, której nie da się wytłumaczyć fizjologicznie. Ku jego zdumieniu u jednego z pacjentów waga rzeczywiście spadła o około 21 gramów, a wyniki te szybko obiegły świat, rodząc legendę, która przetrwała do dziś. Choć współczesna nauka uznała eksperyment za nieprecyzyjny i niemożliwy do powtórzenia, idea, że dusza może mieć fizyczny wymiar, rozpaliła wyobraźnię milionów ludzi. W kolejnych dekadach pojawiły się inne próby zbadania energii życia. Od fotografii kirlianowskiej rejestrującej aurę organizmów po nowoczesne pomiary zmian elektromagnetycznych w ciele w chwili śmierci. Jednak żadne z nich nie dało jednoznacznej odpowiedzi. Czy dusza to zjawisko duchowe, niemożliwe do zmierzenia, czy może istnieje jeszcze niepoznana forma energii, która opuszcza ciało w momencie przejścia? Reasumując, historia 21 gramów stała się symbolem tęsknoty człowieka za dowodem na istnienie życia po śmierci. Choć nauka wciąż nie potwierdziła wagi duszy, sam eksperyment MacDougalla pozostaje fascynującym punktem styku między wiarą, filozofią a nauką. Może dusza nie potrzebuje jednostki miary. Może jej waga przejawia się w tym, jak kochamy, tworzymy i pozostajemy w pamięci innych. Bo choć 21 gramów to niewiele, to właśnie w tej niewidzialnej cząstce może kryć się cała nasza istota, tajemnica, która od wieków nie przestaje nas intrygować.
Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Myślę, że może zainteresowała tematyka. Jeśli tak, to chętnie ją rozwinę w kolejnych odcinkach, jeżeli tylko będzie sobie tego Państwo życzyć. Jeśli się spodobał, bardzo proszę o serduszko i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. I zapraszam już na kolejny odcinek ciekawostek 13 grudnia o godzinie 16. A dzisiaj życzę Państwu przecudownego popołudnia, mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.